Dzień dobry, witam na wykładzie, podczas którego poruszymy jeden z najtrudniejszych, ale i absolutnie kluczowych tematów w opiece nad pacjentem – urazy ośrodkowego układu nerwowego. Zrozumienie mechanizmów, oceny i leczenia tych urazów to fundament przyszłej praktyki klinicznej. No dobrze, zaczynajmy.
Dobrze, spójrzmy, co nas dzisiaj czeka. Zaczniemy od tego, żeby w ogóle zrozumieć, z jak ogromnym problemem mamy do czynienia. Później przejdziemy do konkretów, czyli jak precyzyjnie ocenić stan pacjenta za pomocą skali Glasgow. Następnie przyjrzymy się różnym rodzajom uszkodzeń mózgu, a szczególną uwagę poświęcimy śmiertelnie groźnym krwiakom wewnątrzczaszkowym. Na sam koniec zbierzemy to wszystko w całość, omawiając krok po kroku postępowanie i leczenie.
No właśnie, zacznijmy od podstawowego pytania. Dlaczego to jest aż tak ważne? Cóż, odpowiedź jest niestety brutalnie prosta. Urazy głowy to główny zabójca i przyczyna trwałego kalectwa, zwłaszcza wśród ludzi młodych. To nie są tylko suche statystyki. Za każdą z nich kryje się ludzka tragedia, a naszym zadaniem jako personelu medycznego jest zrobić wszystko, by im zapobiegać i skutecznie je leczyć.
I tu proszę zapamiętać jedną kluczową zasadę. Pacjent z urazem głowy to zawsze pacjent wielourazowy, dopóki nie udowodnimy, że jest inaczej. Jak widzimy, w ponad połowie przypadków mamy do czynienia z innymi, często zagrażającymi życiu obrażeniami. To zmusza nas do patrzenia na pacjenta całościowo, a nie tylko przez pryzmat jego głowy.
Żeby dobrze zrozumieć, co dzieje się w środku, musimy sięgnąć do fizyki. Wyobraźmy sobie, że czaszka to jakby karoseria pędzącego samochodu, który nagle uderza w ścianę, a mózg? Mózg jest jak pasażer bez zapiętych pasów. Uderza z pełnym impetem o wewnętrzne ściany czaszki. I to właśnie ta różnica w bezwładności, to gwałtowne szarpnięcie rozrywa delikatne naczynia i włókna nerwowe. Czysta fizyka w brutalnym klinicznym wydaniu.
Skoro wiemy już, jak dochodzi do urazu, zobaczmy, jak ocenić jego skutki. I tutaj na scenę wchodzi ona, skala śpiączki Glasgow, w skrócie G C S. To będzie wasz chleb powszedni, uniwersalny język, którym będziecie się komunikować z lekarzami na całym świecie. Jej opanowanie to absolutna podstawa.
Przyjrzyjmy się jej budowie. Oceniamy trzy rzeczy. Po pierwsze, otwieranie oczu. Czy pacjent robi to spontanicznie, cztery punkty, czy nie robi tego w ogóle nawet na ból, tylko jeden punkt? Po drugie, odpowiedź słowna. Czy rozmowa jest logiczna i pacjent jest zorientowany, pięć punktów, czy wydaje tylko niezrozumiałe dźwięki, dwa punkty. I wreszcie po trzecie, odpowiedź ruchowa. Czy pacjent spełnia nasze polecenia, sześć punktów. Sumujemy punkty z tych trzech kategorii i mamy wynik. Proste. A teraz liczba, którą trzeba zapamiętać, wręcz wytatuować sobie w pamięci. osiem. Wynik w skali Glasgow poniżej ośmiu punktów to neurologiczna katastrofa. To czerwona linia, której przekroczenie oznacza ciężki uraz mózgu i jest bezwzględnym wskazaniem do intubacji i ochrony dróg oddechowych.
Okej, mamy już ocenę w G C S, ale co ona tak naprawdę oznacza? Co mogło się stać tam, w środku, pod kośćmi czaszki? Przejdźmy teraz przez typowe rodzaje uszkodzeń, od tych stosunkowo łagodnych po te, które zagrażają życiu.
To jest rozróżnienie, które trzeba świetnie rozumieć. Wstrząśnięcie to, powiedzmy, taki restart systemu mózgu. Dochodzi do chwilowego zaburzenia funkcji, ale w tomografii komputerowej mózg wygląda idealnie. Stłuczenie? O, to już jest uszkodzenie twardego dysku. Mamy fizycznego siniaka na tkance mózgowej, widocznego w badaniach, który niestety może pozostawić trwałe ślady.
Sama czaszka też nie jest niezniszczalna. Złamanie otwarte to otwarte wrota dla bakterii i ryzyko zapalenia opon. Najciekawsze są jednak złamania podstawy czaszki. I tutaj mała ciekawostka kliniczna. Charakterystyczne oczy Szopa, czyli krwiaki wokół obu oczu, wcale nie muszą być efektem uderzenia w nos. To objaw pęknięcia podstawy czaszki. Krew po prostu przesiąka z jamy czaszki do tkanek miękkich oczodołów.
I co jest naprawdę fascynujące, mimo że wyciek płynu mózgowo-rdzeniowego przez nos czy ucho brzmi dramatycznie, to w większości przypadków organizm sam sobie z tym radzi. Ten przeciek zasklepia się samoistnie w ciągu kilku dni. To pokazuje, jak niesamowite zdolności do samonaprawy ma nasze ciało. Oczywiście taki pacjent wymaga wnikliwej obserwacji.
Dobrze, a teraz przechodzimy do wroga numer jeden w neurochirurgii urazowej. Do czegoś, co jest prawdziwym wyścigiem z czasem, gdzie każda minuta decyduje o życiu. Mówimy oczywiście o krwiakach wewnątrzczaszkowych.
Problem jest prosty i jednocześnie śmiertelnie groźny. Czaszka to zamknięte, sztywne pudełko. Nie da się jej rozciągnąć. Więc kiedy do środka zaczyna wylewać się krew, tworząc krwiaka, coś musi ustąpić. I niestety tym czymś jest delikatna tkanka mózgowa, która jest po prostu zgniatana.
Musimy umieć je rozróżnić, bo zachowują się zupełnie inaczej. Krwiak nadtwardówkowy z pękniętej tętnicy to sprinter, błyskawiczny zabójca. Pacjent może pogorszyć się w ciągu minut. Z kolei krwiak podtwardówkowy z uszkodzonych żył to maratończyk. Podstępny, powolny, może narastać godzinami, a czasem nawet dniami, usypiając naszą czujność.
I tu dochodzimy do sedna roli personelu pielęgniarskiego na oddziale. Trzeba być jak detektyw, który szuka tych właśnie objawów. Narastający ból głowy, wymioty, senność, a zwłaszcza pojawienie się nierówności źrenic. To są czerwone flagi, które krzyczą: coś złego się dzieje. Wasza czujność jest tu absolutnie kluczowa.
W porządku. Na koniec zbierzmy to wszystko w całość. Prześledźmy drogę pacjenta od samego początku. Od miejsca wypadku aż na salę operacyjną.
Pamiętajcie, na pierwotny uraz, ten od samego uderzenia, już nic nie poradzimy. Stało się. Ale cała nasza walka toczy się o to, by nie dopuścić do wtórnego uszkodzenia mózgu.
Każda sekunda niedotlenienia czy zbyt niskiego ciśnienia krwi to śmierć kolejnych neuronów. Dlatego priorytetem jest tlen i utrzymanie prawidłowego krążenia. Walczymy o każdy neuron.
A w szpitalu tu walka trwa dalej. Z jednej strony mamy leczenie zachowawcze, czyli próby zrobienia miejsca w czaszce farmakologicznie i przez odpowiednie ułożenie pacjenta. Ale powiedzmy sobie szczerze, kiedy krwiak jest duży i daje objawy, jedynym prawdziwym ratunkiem jest stół operacyjny, otwarcie czaszki i usunięcie go.
I na koniec chciałbym, żebyście się nad czymś zastanowili. Jaki jeden, z pozoru banalny objaw może być zwiastunem nadchodzącej katastrofy u pacjenta po urazie głowy i nigdy przenigdy nie może zostać zignorowany? Odpowiedź na to pytanie to kwintesencja dobrej opieki pielęgniarskiej. Czujność i wnikliwa obserwacja. Dziękuję bardzo.